Jest sprawa o to, że w filmiku, który, w którym mnie pogrążył kilka lat temu, w swoim najnowszym teledysku, żeby zmonetyzować jeszcze bardziej e, ten, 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 ten teledysk, wrzu- wrzucił i za, i za oczernianie, i za oczernianie mojej rodziny, za to, za to, że wypuściłeś e, małpkę, małpkę w postaci, małpkę w, małpkę w postaci Konrada Niewolskiego, nad którym już nie panujesz, bo, bo padły przepotężne oskarżenia e, o, o, o gwałty, o pedofilię.
<laughs> Zmonetyzować. Człowieku, tam są wyłączone z monetyzacji. O, co? Oczernianie. Ej, zobaczcie sobie social media jego rodziny, co oni robią, co oni wypowiadają. Ej, macie popcorn, słuchajcie, bo tego się nie da, kurwa, słuchać.
Ty już nad tym nie panujesz, ty już, ty już jesteś skończony.
Człowieku, ale do, zadam to samo pytanie, co na face to face.
Moralnie, moralnie jesteś...
A co ja mam do tego, kurwa?
Mo, a ty masz czyste rączki, ty jesteś krystaliczny.
Co ja mam do tego?
Ty nic nie masz do tego, nic, nic,
No co ja mam do tego?
Znaczy ja powiem tak, ale ja dalej...
nic. I tak, i to już kończąc temat, druga sprawa. Dlaczego jest frajerem? Ponieważ na ostatnim live'ie e, dostał telefon od chłopaków z Zabrza, z Toridy, e, że, że niejaki sportowy świr jest...
Który był z tobą jako ochroniarz na pierwszej konf- konferencji, mój drogi.
O, o, o,
Był twoim ochroniarzem. Tak, jesteście tacy... Człowieku, ty! Idźcie do prokuratora z filmem.
ej, gościu!
Od razu. No.
Gościu! Gościu został pogoniony automatycznie, jak, jak dostaliśmy papiery na niego. E, wszystkie zdjęcia zostały pokasowane.
O.
Dostałeś, lamusie, telefon czterdzieści pięć minut przed live'em, że to jest jawna pała i konfident, po czym zlałeś to, zla...
Człowieku, ale... Tak, bo ja prowadzę rejestr konfidentów, kurwa, i tam codziennie sobie sprawdzam, kto na tej liście jest, z kim mogę rozmawiać, a z kim nie.
Ale... Ta. A i do, dostałeś informację, do, dostałeś to, to by...
Człowieku, to nie jest mój świat, to nie jest mój świat. Ja wiem, że wy może jesteście gangsterami i was to interesuje. Mnie to nie interesuje.
Tak samo jak ty jesteś gangsterem w serialu, no.
No właśnie, przynajmniej w serialu, a nie udaję, kurwa, w życiu prawdziwym jak wy, bo wam się już popierdoliło naprawdę w głowach i wam się pomieszało życie prawdziwe z filmem.
No, no, no. No, no właśnie chyba tobie. Kończąc ten wątek.
Y...
Eee, wpuściłeś go pomimo telefonu od chłopaków sztywnych z Storidy, Zabrza. Wpuściłeś...
Ale człowieku, zaraz ty, ty teraz tutaj się po...
Nie wpierdzielaj mi się chłopaków w zdanie.
Zaraz chłopaki znowu będą przepraszać, kurde, za to, że ty się o nich wypowiadasz w ogóle.
Tak? Dobrze, to zobaczymy. No.
Mati, Mati. Y...
To zobaczymy.
Eee, kończąc, już kończąc, kończąc, kończąc.
Znowu jakieś groźby w moją stronę, stary. Pogrążacie się z każdą, z każdą minutą się pogrążacie.
Jest krótka, jest, jest krótka piłka. Jest krótka piłka.
No.
Kto trzyma z konfidentem, jest frajerem.
No to wy właśnie, wy właśnie trzymacie.
I jesteś frajerem. A jesteś frajerem. Jesteś frajerem. Tańcula, jesteś frajerem.
Aj.
Dzięki.
Ej, myśleliście, że mnie to ruszy w ogóle? Mnie to w ogóle nie ruszy, stary. Prosto w torbę.
Z Niewolskim jesteś frajerem.
Ej, co? Mam, mam cela dobrego, nie?
Słuchajcie, a ja bym chciał...
Torida to się zaraz będzie za ciebie wstydzić.
Arku, ja bym chciał
Eee,
I
poruszyć tylko...
czekajcie, nie, sekundę.
jesteś frajerem, tańcula, jesteś frajerem.
Ja tylko... Ja muszę to tylko poprawić, bo ja mieszkam na Śląsku generalnie i to nie jest Torida, tylko Torcida.
No.
Torcida, przepraszam.
Dzbany.
To muszę poprawić.
O Jezus, ale pomyłka.
Ej, dajcie temu starszemu panu kroplę na serduszko, bo zaraz tutaj pierdolnie.
Zamknij mordę, wąski.
Ja mam kolejne pytanie. Mateusz, face to face...
Widzicie, oni żyją w filmie, naprawdę, oni żyją w filmie, słuchaj.
Arku, Arku, chwila. Face to face powiedziałeś, że nie poruszysz tematu rodziny.
Przepraszam, no.
A w trailerze poruszyłeś temat rodziny.
No. No, ale w jakim kontekście, powiedz mi?
Czemu?
No, ale w co?
Ale ja mówię ogólnie temat rodziny.
No, ale no i co poruszyłem?
Tak samo mówił, że nie, że nie, że nie, ja, że nie pójdzie na prokuraturę, a mnie pozywają.
Ale to poruszyłem, poczekaj, sto...
Człowieku, przecież to są bajko, bajkopisarze, bajtloki.
Ej, ale nie wpierdzielaj się prowadzącemu w dyskurs. Nie wiem, czy znasz, co, co to znaczy to słowo.
Ej.
A czy nie?
Eee, no, no Hubert.
Co? Co? Jakie słowo? Nie znam tego słowa. Jakie?
Srakie. Hubert, yy, no zadaj mi jeszcze raz to pytanie.
Inteligencka rodzina przecież to jest.
No, że miało nie być poruszonego tematu rodziny.
No i był w jakim kontekście?
Ale ja się tylko pytam ciebie ogólnie.
Oglądałeś zapowiedź walki?
Powiedziałem, obiecuję, że nie będę atakował. Atakuję?
Chyba, nie wiem, wy żyjecie w jakimś innym świecie w ogóle.
Atakuję? Powiedziałem jakieś jedno słowo na, twoje, na temat twoich rodziców? Ani jednego. Powiedziałem, że nie będę atakował. A ty cały czas.
Nie wiem, chyba oglądaliśmy inny zwiastun.
Tak? Jaki masz?
Powiedz się, Arku. Arku, Arku, po prostu wypowiedz się na ten temat
Jaki masz?
Ja wypowiedziałem się w filmiku
również.
No, no.
wczoraj podsumowujący tego, że stary...
Ale dzisiaj mamy konferencję, powiedz to tutaj.
No i sam się wkopałeś, gościu.
Ale co się wkopałem? Ja się wcale nie wstydzę tego, że moi rodzice może nie mają matury. Ja za to, wiesz, ty masz za to inteligentnych rodziców, kurwa, stary.
Ale stary, to nie chodzi o maturę.
Moi mnie przynajmniej wychowali, wychowali na porządnego gościa z zasadami. Tyle. A ty, chłopie, używasz słów, których nie znasz znaczenia, kurwa.
Posłuchaj mnie, to nie chodzi...
I jeszcze twój tata git na to pozwala. On ci powinien lepca zapierdolić za to, jak ty się zachowujesz, dzieciaczku. Naprawdę, ale to widać, że to wy jesteście jedna krew.
Z taką, z, ta, z taką, z taką, z taką dykcją to ty nie wyjdziesz spoza trzecio, trzecioplanowej roli w Lombardzie.
Niedaleko spada jabłko od jabłoni. Stary, ale ty nigdzie nie wyjdziesz już, nigdzie nie wyjdziesz i dlatego się czaicie na moje pieniądze, bo wy już nic nie zarobicie. Ale ja wam też nie dam, kochaniutcy moi.
Nie dla nas, wszystko idzie na cele charytatywne.
Nie. O tak na cele, na, na cele charytatywne, jak wy nie macie za to żyć już po prostu, ludzie.
Będziesz, będziesz niewolnikiem do końca życia już. Jesteś skończony, Areczku.
Dajcie spokój. Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie. Patrz, jak ten tatuś tam patrzy cały czas.
Jesteś skończony. Skończony jesteś, Areniu. Także, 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 no także tyle jakby, nie?
Właśnie Adrian mówi, że oni też tutaj są. Przejdźmy.
Mam dla ciebie fajną czapkę w ogóle, patrz.
To zajebiście.
Przejdźmy.
Adrian Dawid.
Ty, a już tam, za, już tam zarobiłeś trochę chyba na moim tacie, nie? Na tych live'ach swoich śmiesznych.
No pewnie, że tak i zarobię jeszcze dużo.
Zaraz jeszcze do was wrócimy. Mateusz, Arek, zaraz jeszcze do was wrócimy. Adrian tutaj się upomina o głos. Adrian,
Ty, aha, jeszcze jedna sprawa. E, muszę to poruszyć.
No.
Jak, jak, jak chciałeś, e, bo powiem ci, że jebnie, jebnięcie, ja mówiąc kolokwialnie, masz po ostatnim cage'u. A tam masz mną zachwiało, powiem ci szczerze. No.
Pozwiesz mnie o to? Pozwiesz mnie?
No, a, a, a prawda jest taka, a prawda jest taka, że odbi, odbiłeś się ode mnie jak mysz od kota.
Zaraz będziesz mnie pozywał pewnie, że cię uderzyłem z lepca, nie? I, całą, i potem całe, całego face to face'a masowałeś sobie rączkę, bo ci się tutaj za, zarysowało i to mogą wszyscy zobaczyć.
E, a chełpisz sobie, a chełp... No nie przerywaj mi, leszczu. Nie przerywaj mi, nie przerywaj mi. A odbiłeś się ode mnie jak mysz od kota, tylko dlatego, że zareagowałem instynktownie. E, więc może zaproponuję ci takie coś. Słuchaj, E, pierwsza sprawa jest taka, stajmy sobie tutaj we, we dwójkę, ja ci proponuję, ja chowam ręce do tyłu, e, walisz mi liście z całej siły, prawdopodobnie zemdleję, bo po ostatnim e, uderzeniu, no już mną zachwiało, naprawdę.
Ale to nie jest punchdown, halo.
No, no po pierwsze to nie jest pan.
E, no ale poczekaj, Hubert, y, chciałem dokończyć, no to, to, to jest żartobliwie to mówię, ale no, e, więc, więc...
Te żarty śmieszą, śmieszą tylko twojego starego, stary.
E, tak, zajebiście. No, e, więc, więc, e, więc dam ci szansę, uderzysz mnie pierwszy, e, dam ci szansę, uderzysz mnie pierwszy z, z otwartej ręki, e, w pra, prawdopodobnie zemdleję, ale jeżeli, ale jeżeli nie, no to, no to będę musiał, no to już będę, tylko że ja cię o tym informuję.
Zaraz, zaraz będzie klaskał. Człowieku, jebnij, że się w łeb, chłopie. Jebnij, że się w łeb.
E, i daj, i daj ci propo-, i da, ale co ty mi, co ty mi tutaj, co ty mi tu podkręcasz, jakieś, co ty mi tu chcesz wkręcić w jakiś co, w jakąś lewiznę?
Pozwierz mnie, tak? Znowu. Pozwierz mnie znowu? Ej, przecież pokazuję wam, co mi przyszło, moi drodzy.
W, w jakiegoś konfidenta chcesz mi wkręcić?
A kim jesteś?
Nie ze mną te numery, chłopcze. Nie, nie ze mną.
Znaczy nie, no Mateusz, tutaj, tutaj jest wezwanie do zaprzestania naruszeń dóbr osobistych.
Stary, nie, no gościu poseł mi przychodzi, a ten mówi, że nie jest konfidentem. No kurwa mać! W jakim wy świecie żyjecie, ludzie?
Ja właśnie bym chciał, żebyś jednak poruszył ten temat tutaj, bo, bo, bo
No.
Zabawnie, a twój tata tylko chodzi i szuka dzisiaj zaczepki i dymu.
nazywałeś...
No.
Od samego początku.
Ty, a jak chciałeś, jak chciałeś Fame M M A tydzień wcześniej, to trzeba było podejść do mnie samemu, a nie z tym sz-, szeligą pro-, prokuratorem.
Jo. Ale ja do ciebie nie chłopie, ja mówię wypierdalaj stąd, człowieku, i tyle. Nawet ci rękę, chłopie, ręce miałem w kieszeni. Nikt cię nie zaatakował. Mamy wszystko, zresztą słuchajcie, mamy wszystko nagrane, zaprasi, zapraszamy na
Ale to Mateusz, wyjaśnimy to.
No tak, no bo to jest
Ma
mój kanał i
kluczowe.
Mateusz, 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 to wyjaśnimy to, w jakim celu zostało to wysłane.
Piotrusia, na YouTube'a to będzie wszystko wrzucone.
No jednak jest to zawsze tutaj wezwanie do zaprzestania.
Z czego?
No ja wiem, bo nie macie pieniążków, brakuje.
Dlaczego zostało to wysłane do Arka?
To jest, to jest sprawa cywilna, Arek odpokutuje za to, co mi zrobił.
Ej, to pismo to sobie możecie w dupkę wsadzić w ogóle, bo jest napisane przez jakiegoś praktykanta, a nie w ogóle przez kancelarię, bo nie wiem, czy wy to widzieliście.
Przez kancelarię, przez kancelarię taką, która cię zgnoi, będziesz do końca życia płacił na chore dzieci, rozumiesz?
Taka, która wzięła za to dwieście złotych? Ile wzięli za to, żeby to wypisać? Człowieku, daj spokój.
Będziesz do końca...
Piotruś Szeliga by napisał, kurwa, fajniejsze pismo w piętnaście sekund.
Ja wiem, już teraz ukrywasz się, po... pokazujesz, pokazujesz, już wychodzi z ciebie ten wieśniak. Ja też jestem z miasteczka, ja, ja też jestem...
Ja jestem ze wsi, ja jestem ze wsi, jestem z tego dumny, słuchajcie.
Słuchaj mnie, chłopcze, ja też jestem z miasteczka, e, a mogę nawet powiedzieć, że, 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 że gdzieś tam we mnie drzemie krew e, wiejska, bo jestem też w, w, w połowie góralem, więc tutaj nie chodziło mi o żadną maturę twoich rodziców.
Chłopcze. A no słyszałem, na zako- jak byłem na Krupówkach, to górale się śmiali z siebie, rzeczywiście.
Dobrze, ale panowie, słuchajcie, nie jesteście tylko wy przy tym stole, jest tutaj nasz mistrz Dawid Malczyński, jest Adrian Polak, e, także przejdźmy również do nich. E, I chciałem